Witam wszystkich i zapraszam na kanał aTech. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wodorze, wielkim buzzword w świecie energii. Mówi się, że jest to rewolucyjne paliwo, które może zasilać nasze samochody, ciężarówki, pociągi, statki i samoloty. Możemy nawet produkować z niego stal, a najlepsze jest to, że jedynym produktem ubocznym używania tego paliwa jest woda i energia. Wszystko to brzmi wspaniale, ale czy naprawdę? Przyjrzyjmy się bliżej, aby dowiedzieć się, co kryje się za tym wielkim szumem. Usiądźcie wygodnie i zapraszamy na kolejny odcinek na kanale aTech. Ale najpierw, jeśli masz trochę problemów z przypomnieniem sobie, co działo się na zajęciach z chemii, zacznijmy od podstaw. Wodór znajduje się na samym szczycie układu okresowego. Jest najobficiej występującym pierwiastkiem we wszechświecie. Ale jest to bardzo lepki pierwiastek, więc zwykle znajdziesz go związanego z innymi pierwiastkami, tak jak tlen w wodzie. Aby uzyskać czysty wodór, trzeba zerwać te wiązania. Najłatwiej zrobić to za pomocą elektrolizy. Do wody wsypuje się sodę oczyszczoną i przepuszcza przez nią prąd elektryczny. Bąbelki, które tworzą się wzdłuż przewodów, to wodór i tlen, które się rozdzielają. Zgodnie z prawami fizyki, wodoru musi być dwa razy więcej niż tlenu uwolnionego z wody. Tak więc H2O składa się z dwóch atomów wodoru, ale tylko z jednego atomu tlenu. Wodór jest bardzo łatwopalny, więc może być spalany w celu uwolnienia energii. Można go również wykorzystać do zasilania ogniw paliwowych. Działa to jak bateria, z tą różnicą, że wykorzystuje wodór i tlen do produkcji energii elektrycznej. Jedynymi produktami ubocznymi są ciepło oraz woda. Ale pomysł wykorzystania wodoru jako paliwa nie jest nowy. Ogniwo paliwowe zostało wynalezione w XVIII wieku. Później, w tym samym wieku, Duńczyk Paul Lacour używał już wiatraków do zasilania jednostki elektrolizy, która zapewniała wodór dla jego szkół i lamp gazowych. Następnie w latach 60. General Motors zbudował furgonetkę zasilaną ogniwami paliwowymi, która teraz działa na wodór. Prawie cały produkowany obecnie wodór jest wykorzystywany do produkcji innych rzeczy, takich jak nawozy czy też ropa, ale nigdy nie był on wykorzystywany jako paliwo. Zawsze łatwiej i taniej było spalać paliwa kopalne bezpośrednio, ale to się zmienia, ponieważ świat powoli budzi się do kryzysu klimatycznego. Firmy i całe państwa zobowiązują się nie tylko do redukcji emisji, ale także do dążenia do neutralności węglowej. Co więcej, wykorzystywanie go jako paliwa jest trudne do wyobrażenia, głównie ze względu na wysokie koszty produkcji i przechowywania czystego wodoru. Niemniej jednak mogłaby ona zastąpić energię elektryczną w niektórych gałęziach przemysłu. Na przykład przemysł stalowy jest energochłonny i odpowiada za około 8% globalnej emisji dwutlenku węgla. Sądzono, że tylko paliwa kopalne mogą go zasilać. Reakcje chemiczne potrzebne do przekształcenia rudy żelaza w stal, ale wodór może również wykonywać tę pracę, jednocześnie spalając się czysto.
Szwedzka firma Saab zapowiedziała, że w 2021 roku wyprodukuje pierwszą stal wolną od paliw kopalnych. Inni producenci stali pracują nad podobnymi technologiami, które według nich zostaną skomercjalizowane w połowie dekady. Ale nie jest to jedyny przemysł, który mógłby skorzystać z zalet wodoru. Badanie wykazało, że prawie wszystkie kontenerowce pływające z Chin do USA mogłyby być napędzane wodorowymi ogniwami paliwowymi. Musiałyby one jedynie zmniejszyć przestrzeń ładunkową o około 5% lub zrobić przystanek na tankowanie. Choć po oceanach nie pływają jeszcze statki napędzane wodorem, istnieje kilka obiecujących projektów pilotażowych. To samo dotyczy lotnictwa w 2020 roku. Pierwszy komercyjny samolot napędzany wodorem wystartował, a główny producent samolotów Airbus pracuje nad trzema modelami napędzanymi wodorem, które jego zdaniem mogą być gotowe do wdrożenia już w 2035 roku. Loty długodystansowe będą prawdopodobnie wyzwaniem, ale nowe badanie szacuje, że nawet loty krótko- i średniodystansowe mogłyby być obsługiwane przy użyciu wodoru. Wodór mógłby więc zmniejszyć emisje lotnicze nawet o 1/3. Ten bardzo prosty element może w rzeczywistości rozwiązać bardzo skomplikowany problem – zmniejszenie emisji w niektórych z naszych najbardziej zanieczyszczających sektorów. Istnieje wiele różnych sposobów wytwarzania tego produktu, jednak zdecydowana większość produkowanego wodoru określana jest jako wodór szary. Obecnie szary wodór produkowany jest z paliw kopalnych, głównie z gazu ziemnego. Wytwarzanie paliwa przyszłości, które ma być takie ekologiczne, to w rzeczywistości dość brudny biznes. Jeśli wodór ma być wykorzystywany jako czyste paliwo, jego produkcja musi być najpierw oczyszczona, a są na to dwa główne sposoby. Pierwszym z nich jest niebieski wodór. Niebieski wodór wykorzystuje tę samą metodę produkcji co wodór szary, połączoną z systemem wychwytywania wytwarzanego dwutlenku węgla. Wytwarzany poprzez reformację parową metanu, ten rodzaj wodoru pozwala na jego wychwytywanie, a następnie przechowywanie pod ziemią lub przekształcanie w materiały. Przemysł naftowy i gazowy często obiecuje, że przy produkcji niebieskiego wodoru jest w stanie wyeliminować około 90% emisji, ale rzeczywistość jest inna. W rzeczywistości ma ona bardzo, bardzo duży ślad w postaci gazów cieplarnianych. Rzeczywiście Global Witness obliczył, że jedna fabryka niebieskiego wodoru w Kanadzie zdołała przechwycić tylko około połowę emisji, które wytwarza. Jednak pomimo tego niebieski wodór przedostał się do oficjalnych kanałów. Strategie głównych gospodarek takich jak Wielka Brytania, USA, Japonia i raporty Unii Europejskiej pokazują, że był za tym całkiem poważny lobbying. Drugim rozwiązaniem z wykorzystaniem energii odnawialnej jest zielony wodór. Oznacza to wykorzystanie energii odnawialnej z takich źródeł jak wiatr czy słońce do zasilania elektrolizy na dużą skalę. Oczywiście nie powoduje to żadnej emisji dwutlenku węgla. W rezultacie otrzymujemy naprawdę czysty wodór. Niemniej jednak obecnie tylko niewielka część wodoru jest ekologiczna w porównaniu z innymi formami, jest on nadal dość drogi.
Ale to się zmieni z dwóch powodów. Po pierwsze, elektrolizery stają się tańsze, ponieważ opracowywane są większe projekty, które wraz z uprzemysłowieniem obniżają koszty. Po drugie, ceny energii odnawialnej spadały i nadal spadają. Zielony wodór będzie tańszy niż niebieski wodór do 2030 roku, a do 2050 tańszy niż szary wodór. Niestety produkcja na dużą skalę nie jest taka prosta. Jednym z głównych wyzwań jest stosunkowo niska gęstość energetycznego wodoru. Do przechowywania tej samej ilości wodoru co gazu ziemnego potrzeba około 3 razy więcej miejsca. Prawdopodobnie będziemy więc musieli zbudować wiele nowych magazynów w zależności od tego, ile wodoru faktycznie potrzebujemy. Ponadto rozwój wodoru jako paliwa może również stworzyć nowe możliwości zatrudnienia i wzrost gospodarczy w różnych powiązanych dziedzinach. Może również pomóc w dywersyfikacji źródeł energii i zmniejszyć zależność od paliw kopalnych. Przewiduje się, że wodór może zapewnić do 2050 roku nawet 20% naszego zapotrzebowania na energię, gdzie dziś praktycznie go nie ma. Jest to jednak tylko najbardziej optymistyczny scenariusz. Podsumowując, wodór jest obiecującym paliwem o wielu zaletach w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych i bezpieczeństwa energetycznego. Wymaga jednak znacznych inwestycji, aby stać się realną alternatywą dla paliw kopalnych. Ważne jest, aby kontynuować badania i rozwój tej technologii w celu wykorzystania jej pełnego potencjału. Jednocześnie należy kontynuować badania nad innymi odnawialnymi źródłami energii i wydajnymi technologiami w celu zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych. Ważne jest również rozważenie ekonomicznych i społecznych skutków rozwoju wodoru jako paliwa oraz sposobów skutecznego zarządzania nimi. A ty co sądzisz o wodorze szarym, niebieskim oraz zielonym? Czy uważasz, że powinniśmy eksperymentować z nowymi rodzajami wodoru, aby zapewnić sobie alternatywę dla naszych źródeł? Musimy pamiętać o tym, że dobro planety leży w naszych rękach i dzięki działaniom, które podejmujemy w sprawach ekologicznego wykorzystywania energii, musimy się zdecydować na jak najbardziej ekologiczne źródła. Zachęcam Cię gorąco do wyrażenia swojej opinii w komentarzu. Swoją drogą chcielibyśmy również podziękować w imieniu całego zespołu aTech za wszystkie subskrypcje, które już zostawiliście na naszym kanale oraz komentarze i łapki w górę. Bardzo zachęcają nas do dalszej pracy i do rozwoju kanału. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. Jeśli podobał Ci się nasz temat dnia, zapraszamy do polubienia tego filmu. Jeśli chcesz cieszyć się większą ilością takich filmów jak ten, zasubskrybuj kanał i co najważniejsze, zostaw nam sugestie dotyczące przyszłych tematów. Aktywuj dzwonek powiadomień, aby być wśród pierwszych, którzy zobaczą nasz kolejny film i do zobaczenia wkrótce na aTech.